W kolejnym Echu Słowa. Dzisiaj Ewangelia mówi takie słowa, że Jezus za chwilę go nie będzie, za chwilę znów powraca. W życiu Kościoła i w życiu naszym również tak zdarza się, że Pan Jezus nam gdzieś znika, że, że gdzieś ginie nam. To są takie momenty, kiedy rzeczywiście my tracimy Go na moment z oka i wtedy jest nam trudno, jest nam źle, bo jest w naszym sercu pustka. My Go szukamy, a bardzo trudno Go jest znaleźć, a w zasadzie czasami jest to, niemoż- jest to nawet niemożliwe, bo gdzieś po prostu gubimy Go z, ze swojego, ze swoich oczu. Ale wtedy Pan Jezus jest, wciąż, jest jeszcze bardziej, jeszcze bardziej przy nas, jeszcze bardziej jest nam bliski, co jest, jeszcze bardziej jest nam, jest przy nas, jest, jest, jest koło nas, tak? I, i to te momenty są takimi momentami duchowej ciemności, zwątpienia może, ale też to są momenty próby naszej wiary, tak? Jest to, jest to moment też takiego oczyszczenia i, po, i nawiązania też tej, na nowo tej obecności, na nowo nawiązania, to jest taki moment też, aby na nowo poszukać Jego, poszukać Go na, jeszcze raz, poszukać Go w nowy sposób. To jest też taka zachęta dla wszystkich tych, którzy, którzy na serio przeżywają wiarę katolicką. Do usłyszenia, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.